Nowenna do Dzieciątka Jezus. Błogosławiony Honorat Koźmiński. Dzień czwarty, 19 grudnia. Wszechmogący wiekuisty Boże, Panie nieba i ziemi, który objawiasz się maluczkim, spraw prosimy, abyśmy z należną czcią, uwielbiając święte tajemnice Dzieciątka Jezus, Twojego Syna, i wiernie wstępując w Jego ślady, mogli dojść do Królestwa Niebieskiego, obiecanego maluczkim, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Z listu błogosławionego Honorata Koźmińskiego. Czy kto z nas jest zdolny zrozumieć nawet tę ofiarę i pojąć to niemowlę owinięte w pieluszki i zgłębić ogrom tego męczeństwa, na które się ono skazało? Czym się nam wydadzą w stosunku do tej męki wszystkie prace i trudy Jezusa? Same nawet cierpienia Jego w strasznej męce. Chyba tylko przez wewnętrzne boleści, jakie im towarzyszyły. Mogą iść w porównanie z tymi cierpieniami, na jakie się skazał Pan Jezus od niemowlęctwa dla naszej miłości. Teraz łatwo nam zrozumieć, że Ojcu Przedwiecznemu równie jest drogie oblicze małego Jezusa zalane łzami, jak oblicze Jezusa zbroczone krwią i opuszczone na krzyżu. Jest ono zawsze tą samą ofiarą za nas, zarówno w żłóbku, jak i na krzyżu, zdolną zjednoczyć niebo z ziemią i przebłagać gniew Ojca. Jakże kochać powinniśmy tę boską dziecinę, jak ją cenić i jakie dzięki składać za tę milczącą, a bezgraniczną miłość jej do nas. Ach, jeżeli matka potrafi długie rozmowy prowadzić ze swoim niemowlęciem, które ją nie rozumie i które czuć nie potrafi.
Jakże powinny być słodkie dla każdego chrześcijanina rozmowy z tą boską dzieciną, która jest pełna tak wielkich tajemnic, której serce taką pała miłością i która na takie wielkie się dla nas zdobywa ofiary. Jak wymowne powinno być dla nas tego dzieciątka milczenie, jak pociągającym jego niemowlęctwo, jak rozrzewniającym jego pieluszki, jak porywającym jego uśmiech, łza lub objęcia dziecinne. O Najświętsze Dzieciątko, oczyść nasze usta ogniem Twej miłości. Naucz je mówić tylko na Twoją chwałę i pożytek bliźnich. Nie pozwól, aby kiedykolwiek miały się splamić grzesznymi słowami. Spraw, niech z naszych ust nieustannie wznoszą się ku Tobie uwielbienia i prośby, abyśmy zasłużyli usłyszeć kiedyś z Twoich boskich ust wezwanie do wiecznego wesela z Tobą. Amen. Czytał Piotr Wiśniewski.